Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Patryk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku.
When last we left Commander Video, his courageous contingent of charismatic compatriots was in hot pursuit of the fiendish Timbletop as they chased him into a...
E, Tym razem widzimy się znów w bit trip runner dwa, bit trip runner dwa i znów sobie troszeczkę poskaczemy i pokażę wam tutaj, jaki uczyniłem progres od, od ostatniej gry. Szczerze wam powiem, że nie pamiętam, ile ja tam wtedy poziomów przeszedłem, ale wydaje mi się, że nie było ich za dużo i że pomiędzy...
The Welkin Wonderland.
O, tak, przeszedłem dość dużo. Chyba przeszedłem to, to, to... O, na pewno przeszedłem zdecydowanie dużo y, poziomów po, po ostatnim odcinku. Wydaje mi się, że ostatnio gdzieś tutaj zakończyliśmy coś w tym miejscu. Tutaj widzicie, na maksa wszystko zdobyłem. Tu już nie. No dobra, tego poziomu nie mamy. Zabrakło mi słowa. Tego poziomu nie mamy ukończonego, dokładnie. Więc co? Zaczynamy. Ogólnie chciałem ten odcinek zrobić z, z green screenem, czyli wiecie, to moja taka wycięta sylwetka, ale szczerze wam powiem, nie wiem, czy mi się uda. E, wiem, że wyglądałoby to naprawdę dobrze, wyglądałoby to naprawdę fajnie, ale nie wiem, czy mi się uda, dlatego że e, przepaliła mi się żarówka w halogenie. I troszeczkę lipa. I mam teraz tylko jednego, a normalnie używam dwóch. I po prostu nie wiem, czy jeżeli będzie padał jakiś cień, to już nie będę mógł... O Boże, widzicie, już się zaczynają lamy. To nie będę mógł po prostu wyciąć tej sylwetki. I zobaczymy. Dobrze, że dzisiaj jest piąteczek. I będę mógł sobie jeszcze jutro skoczyć, ponieważ w weekend chcę dużo ponagrywać. O, nie udało mi się zebrać, ale to nic. A, zapomniałem, kurczę. Mm, jakim ja tu klawiszem? J, K, dobra. K kopię, J podskakuję. Hop, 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 hop. K, hop, hop. Ajdź! Coś mi się wydaje, że nawet tego poziomu nie uda mi się przejść na odcinku. Powiem wam szczerze, nie wiem, ile tutaj jest tych poziomów. Wydaje mi się, że dość dużo, ale już z tymi mam nie lada kłopot. Hop, hop. <laughs> L też nic nie robi, kurde. Wiem, że potrzebne mi są dwa. Jeden do... A, chyba strzałki, dobra. Chyba strzałkami mogę. Ten, o, tym kopię, tym na dół, dobra. Wszystko wiadomo, tym kopię. Mogę używać sobie strzałeczek, jest to zdecydowanie wygodniejsze. Hop, skopiemy raz. Aj, zasłoniło mi teraz to coś. Ja pizgam. Jedziemy. Hop, wyskok, hop, hop. Hop, hop. <laughs> Dlaczego?
Dobra. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. To gówno znowu by mi zasłoniło. Wow, ułamek sekundy. Nie, masakra. Chciałbym chociaż dojść do, pie- do pierwszego punktu kontrolnego. I wtedy mógłbym sobie przejść poza tym. Poza odcinkiem. Znowu to gówno by mi zasłoniło. Czemu nie poskoczyłem? Bo myślałem, że wyskoczę. Jezu! Masakra, naprawdę. Teraz może wam się wydawać, że ja lamię, ale dla osób, które nie grają w takie gry zręcznościowe za dużo, które za dużo sobie nie skaczą właśnie. Jezus Maria, to naprawdę jest to dość trudna gra. Teraz poziomy się już zaczynają na wysokim poziomie, nie powiem. Hops. Tak jest coś, na co można sobie skakać. Powiem wam, że dla mnie zdecydowanie przyjemniejsze jest się troszeczkę potrudzić, niż po prostu sobie tak przechodzić bez niczego. Łoba. Dobra, nieważne. Lecimy. Będziemy próbowali aż do skutku, no zobaczymy. Jeżeli nam się nie uda nigdzie dojść, to chociaż będziecie ze mną, ze mnie mieli jakąś beczkę. Tutaj nie chodzi o to, żebym, wiecie... Bo moje let's playe, często ludzie sobie myślą, że o, nagrywasz jakiś let's play, nagrywasz coś z gry, to musisz niezmiernie w tą grę dobrze umieć grać, a u mnie jest zdecydowanie odwrotnie. Ja po prostu to nagrywam na spontanie, żebyście mogli się ze mnie pośmiać, żebyście mogli zobaczyć, jak ja sobie gram, mój styl gry, żebyście mogli sobie zobaczyć, żebym mógł sobie przy okazji pogadać o czymś fajnym i przyjemnym. No, oczywiście są niektórzy progracze, ale to jest zupełnie inny typ kanału. To nie jest też let's play, gdzie ja, wiecie, przechodzę na każdym filmie jakiś tam poziom i gdzie naprawdę muszę się postarać, by być jak najlepszym, bo jakaś rywalizacja, coś takiego. Nie, po prostu o... A trze... Czemu, chciałem powiedzieć, czemu ja tam nie wyskoczyłem znowu? Jezu, nadusiłem, żeby wyskoczyć, ale nie wyskoczyłem. Dobra, mało ważne. Lecimy. Powiem wam, że ostatnio YouTube mnie troszeczkę denerwuje, bo ja sobie tu teraz patrzę i mam, nagrywam to na dość jednak starym komputerze, plus jeszcze kamerka, ale mam trzydzieści F P S-ów, jest płynne, trzydzieści F P S-ów, gra chodzi mi strasznie płynnie, F P S-y poniżej trzydziestu nie spadają, a gdy wrzucę film na YouTube, są jakieś, pojawiają się dziwne lagi, o Boże, jakieś ścinki, coś takiego. Już nie mówię o tym, że podczas składania filmu głos mi wszystko ładnie pasuje pod filmami, jest ładnie dopasowany, a YouTube jakoś to dziwacznie konwertuje, bo przyjmuje jakieś tam swoje formaty tylko, mimo to, że ja wstawiam to w formacie takim, jak YouTube przyjmuje niby, to on i tak for-, formatuje to, czy tam konwertuje do swojego formatu. I poprzez to ich formatowanie materiał traci na wartości, dlatego że spada mi liczba klatek na sekundę, czyli tak zwanych F P S-ów, jak i czasem jest taki błąd, że dźwięk nie jest dopasowany do Do, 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 do czego? Do obrazu. Kiedyś YouTube był równie popularny jak teraz, ale on, oni kurde, znaczy nie, nie był popularny jak teraz. Chodzi mi o to, że kiedyś na YouTubie było mniej użytkowników i ten YouTube naprawdę musiał walczyć o tych użytkowników, żeby oni, Jezu, żeby oni przychodzili tam i oglądali te filmy. Dzięki temu oni zarabiali oczywiście, no i żeby tam stawiali filmy, co jest, co jest zdecydowanie ważniejsze dla nich i bardziej opłacalne. A teraz gdy już się nachapali, że tak powiem, tych użytkowników, już jest tego pełno, te Google plus, no nie ukrywajmy, YouTube jest połączony z Google i teraz robią hajs niemiłosierny na tym i nieważne co by się stało, i tak będzie wciul użytkowników, bo tak zwanych gogli używa każdy, więc nie dbają po prostu o swoich odbiorców, jak i o tych, którzy utrzymują tak naprawdę ich stronę. I troszeczkę mnie to denerwuje, bo takie ich błędy pojawiają się coraz częściej. Kiedyś, wiecie, wprowadzają jakąś zmianę, to pierwsze konsultowali tą zmianę yy, z tymi swoimi ludźmi, którzy tam stawiają te filmy. Nieważne ile ich tam było, zawsze to konsultowali i liczyło się dla YouTube'a nasze zdanie tak naprawdę, no bo tak naprawdę my tworzymy tego YouTube'a, tak? A teraz, gdy mówię, mają tyle już tych użytkowników, robią co chcą, no i po prostu ten YouTube troszeczkę traci na wartości w każdym, w każdym sensie, nie? No akurat traci na wartości, traci na wartości dla nas, dla nas tych, którzy tworzymy, no dla nich nie traci, bo oni mają coraz więcej pieniędzy, nie? Dobra. Mniejsza o YouTubach. Oh my god. Dobra. Nie, próbuję jeszcze max pięć razy i jeżeli się nie uda, to bardzo serdecznie podziękuję. Jak widzicie, tu już te podstawy mam w miarę opanowane. Hops, hop, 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 hop. Tak, dobrze, tu dobrze wskoczyć, tu dobrze wskoczyć, tu dobrze wskoczyć, tutaj dobrze wskoczyć. Lecimy. O, w tym momencie jeszcze nie byłem. Tu dobrze wskoczyć, tutaj, tutaj. Jest! Osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć w dzisiejszym odcinku, czyli punkt jakby budujący, punkt budujący, <laughs> punkt zapisu. I na dół mamy spaść. Dobra. K. Aj! A było tak blisko. Dobra, nieważne. Mniej więcej połowa planszy za nami. Mówię tutaj, cza-, czasem dla takiego mało zawa-, za, za, mało zaawansowanego gracza, dokładnie to chciałem powiedzieć. Eee, ostatnio język mi się plącze. To naprawdę taki poziom to jest nie lada wyzwanie. Czasem wiecie, przeszedłem sobie połowę, mam gdzieś już tam tą grę zapisaną i wejdę sobie powiedzmy tam za godzinkę i uda mi się, posiedzę sobie to piętnaście minut znowu i uda mi się przejść następny poziom i tak sobie zrobię sobie, i, i tak zrobię sobie zrobię. Co?
Chciałem powtórzyć to, co powiedziałem, nawet powtórzyć mi się nie udało. I zrobię sobie to samo. I wiecie, calutki poziom przejdę i tak codziennie to naprawdę idzie przejść sobie tę grę i to dość przyjemnie. Dobra, teraz tu na dół. Tu poskakujemy, tu walimy skopa. Tu robimy tak, tu robimy tak, tu się kładziemy, tu kop. Aj, tu miałem przeskoczyć. No nieważne. Próbuję to sobie przejść ostatni raz. Hops. Hops. Na dół, góra, na dół, góra, góra. O, nie udało mi się. Więc, moi drodzy, hops. Eee, wyjdziemy. Ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Troszeczkę sobie pogadałem, troszeczkę sobie pograłem. Levelu całego nie udało się przejść, ale jakiś punkt konstrukcyjny osiągnęliśmy, więc bardzo serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, myślę, że pozytywny. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych produkcjach na moim kanale. Trzymajcie się, pa pa! Hej! Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, kliknij łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej, zapraszam Ciebie do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia!